Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w przeglądzie modów. Dzisiaj miała być Vivi, przepraszam, przepraszam kochani, że nie ma dzisiaj Vivienki, ale nie wyrobiłam się, wczoraj byłam cały dzień poza domem, miałam trochę spraw do załatwienia i nie miałam kiedy zrobić tych scenek, a dzisiejsze popołudnie to jest za mało czasu, jedno właśnie popołudnie, żeby przygotować odcinek z Vivi, no i się nie wyrobiłam. Myślałam, żeby Wam jutro wrzucić, ale jutro mnie też nie będzie, jutro mam wy- właśnie wyjazd również, więc no niestety Vivi nam się przesunie na kolejny tydzień, będzie dopiero w środę, a dzisiaj tak w ramach pocieszenia wrzucam Wam ładną paczkę modów. Malutka, ale za to bardzo, bardzo fajna. Jest to kolekcja czerwcowa od Sentate. Piękne rzeczy, przepiękne, e, takie można powiedzieć trochę bardziej eleganckie, może imprezowe. Ta kiecka wymiata. Ona jest troszeczkę chyba inspirowana którąś kolekcją, jedną z tych ostatnich, tak mi się wydaje, mm, co tam mieliśmy, e, to był księżycowy szyk chyba, tak, i tam też była taka rzecz w cekiny, nie pamiętam, czy to była bluzka i ona mi się średnio podobała, ale ta sukienka wygląda już znacznie, e, znacznie lepiej, dużo bardziej mi się podoba i jakoś tak, nie wiem, może to ten kolor, chociaż sprawdźmy inne kolory, czy ona się też będzie dobrze e, prezentować. No dużo lepiej, dużo lepiej niż e, tamta rzecz w cekiny, e, mega mi się podoba. Jest tak samo też zawinięta chyba tutaj u góry, e, jak jedna z sukienek też z tamtego pakietu, e, więc też mi trochę się kojarzy z m, też jeszcze sukienką z tamtego pakietu, tylko tamta sukienka jest dłuższa. Jak nie widzieliście first looka, to jest na kanale, to Was serdecznie zapraszam. Ta ma również piękne plecy, takie tutaj wiązanie na plecach, no i cudowne, cudowne kolorki. Możecie się stroić w nią na niejedną imprezę. A dalej mamy kolejny bardzo elegancki strój, to jest taki kostium właściwie, marynarka w połączeniu ze spodniami. Bardzo to eleganckie i bardzo to piękne. To może Wam służyć właśnie jako strój oficjalny, albo możecie tak ubierać swojego sima na co dzień, bo to też jest e, strój, który pasowałby na e, kategorię codzienną, ale do sima, który zdecydowanie, do simki właściwie, e, która zdecydowanie lubi takie eleganckie klimaty. Mi się mega podoba. O, jaka ładna! O, jaka ładna wersja! Piękny jest ten błękit, cudny, ten błękit, róż. E, to też jest fajne, to jest taki bardziej chyba chropowaty materiał, ja nie wiem, jak to się nazywa, ale to jest właśnie, tak mi się kojarzy z takim troszeczkę bardziej ostrym w dotyku materiałem i wygląda przezacnie. Uuu, jeszcze jest taki ładny, elegancki granat i ten pasek metalowy też e, w talii dodaje mega uroku. Lecimy dalej, kolejna rzecz to jest mm, sukienka jednoczęściowa, tu ma kieszonki, w ogóle zmienimy sobie kolorek, e, to będzie to lepiej widać. O, jakie to śliczne!
Ojejku, uwielbiam rzeczy od Sentate. To jest tak, już Wam chyba mówiłam, że to jest jeden z moich ulubionych twórców. Wszystkie rzeczy od niego są totalnie obłędnie piękne, więc ja jak zawsze co miesiąc sprawdzam sobie, co tam nowego wypuścił i jak zawsze jestem, lub wypuściła, bo w sumie nie wiem, to może być kobieta, nie jestem pewna. <laughs> W każdym razie jak zawsze jestem zachwycona. Lecimy dalej do kolejnej sukienki. Uuu, tu macie coś odważnego. To jest takie połączenie mm, tego właśnie kombinezonu z taką bardziej odważną górą i mega mi się podoba. Ten pasek jest też rewelacyjny. A, tu jest jeszcze taka falbanka, bo tutaj tego nie mieliśmy właśnie, bo to są spodnie przecież, więc to wcale nie jest połączenie. Carmela, jak ty patrzysz? To jest coś zupełnie innego, ale w bardzo podobnym stylu właśnie przez ten pasek. Ten pasek mnie zmylił, ale jest śliczny, jest prześliczny. Nastrój oficjalny, idealny, nastrój off, e, imprezowy też będzie idealnie pasować, więc no mega, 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 mega. Jak zawsze się zachwycam i strasznie mi się podoba. Przeklikajmy sobie jeszcze tutaj e, niektóre te wersje. O, jakie fajne, dwukolorowe. Ojoj, mega. To jest piękne, wow, jakie to piękne. Chociaż wolałabym, żeby to było rozdzielone, żebyśmy mieli osobno tę górę i osobno dół. Myślę, że wtedy tworzyłabym też fajne kombinacje może z innymi modami, a tak jak jest scalone, no to nie bardzo mamy jak to mm, rozdzielać, używać innych modów do tego, tylko właśnie jesteśmy skazani na ten zestaw razem, ale i tak bardzo mi się podoba, więc się cieszę, że jest. Wow, piękna, dopasowana, jaka ładna góra. Uwielbiam, jak właśnie sukienki mają tak mm, w dużym stopniu odkryte ramiona lub całkowicie odkryte ramiona. Tutaj mamy właśnie e, mocniej odkryte ramiona, nie całkowicie, ale mocniej i wygląda to przepięknie. W ogóle strasznie mi się podobają te prążki na tej sukience. Ona jest taka, no widać, że przeurocza, ojoj. I chyba wydaje się być delikatna, przynajmniej jak na nią patrzę, to właśnie wydaje mi się, że byłaby bardzo delikatna w dotyku. Taki milutki materiał. Ojejku, ojejku, jakie piękne, jakie cudo. Nosiłabym, no zdecydowanie nosiłabym. Tak, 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 ojejku, jak to mi się przyda. Dobra, lecimy dalej. Co mamy dalej? O, no dobra, to jest kolejny kostium, tylko że ze spódnicą. Mm, I tutaj macie, właściwie to jest to samo, ta sama góra, tylko tu są spodnie, a tu jest spódnica, ale też wygląda przeelegancko. No i takiej, do takiej właśnie e, może jakiejś kobiecinki, co pracuje w korpo, to też by bardzo, bardzo pasowało, ale nie tylko, bo będzie się nadawać też idealnie właśnie na imprezy, czy na może jakieś e, weselne klimaty. Ślicznie to wygląda, prze, prześlicznie. Te kolory właśnie różowe, błękitne, pastelowe są przepiękne e, na tym, na tym ubranku. I to by było, kochani, na tyle. Dajcie znać, która rzecz Wam się podoba najbardziej i która sukienka lub kostium sprawiły na Was największe wrażenie. Mam nadzieję, że paczka Wam się przyda. Dajcie znać, czy pobierzecie, czy może nie pobierzecie. Zapraszam Was do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dziękuję za oglądanie. No i cześć!
Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.